Słuchajcie, moi drodzy, chciałem wam tylko tak szybciutko pokazać na nieposkromioną siłę, moc Actinidii. Zobaczcie mini kiwi, co tutaj się stało. Miała się piąć ładnie po takim drobnym rusztowanku. Z tego rusztowanka już tu mało co zostało. Będę musiał je zaraz w jakiś sposób zlikwidować, a kiwi, zobaczcie, co się stało. Oplotło tutaj jak jakiś wąż, zobaczcie, tak? W ten sposób się winie, w ten sposób się winie. Tutaj obwinęło wszystko dosłownie, więc zobaczcie, jaka to wielka moc drzewa. I niestety tu troszkę moje zaniedbanie, będę musiał coś z tym zrobić, bo to jest dla szkody, dla przepływu soków tutaj. I po prostu te minikiwi by tą deseczkę by po prostu zgniotło. Teraz będę zachodził w głowę, jak się jej pozbyć, w jaki sposób, to zaraz powycinam. Ale zobaczcie, jaka to jest moc. Po prostu coś niewiarygodnego. I zaraz tu będę coś działał. Deszczyk pada, fajna pogoda. Także lubię takie klimaty i po prostu zaraz tu coś z tym zrobimy. Także moc niesamowita. Także pamiętajcie, żeby do takiej sytuacji nie dopuścić, zrobić od razu rusztowanie. A ja troszkę okpiłem sprawę i nie zauważyłem, a tu te 5, 6 lat, 7 minęło i po prostu takie coś się porobiło. Także uważajcie, moi drodzy, cześć.